Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z poranną rutyną podczas nauczania zdalnego. Zapraszam do oglądania. Więc gdy wstanę z łóżka, nakładam swoje bamboszki, takie właśnie jednorożce, są bardzo mięciutkie. Często gdy schodzę na dół, spotykam Bellę na schodach. Gdy jestem już w łazience, rozplątuję warkocz po nocy, bo często sobie właśnie spinam warkocza, żeby później na dzień mieć pofalowane włosy. Gdy wyjdę z łazienki, przebieram się. Po czym zaczynam sobie robić śniadanko. Dzisiaj sobie zrobiłam jajecznicę z szynką, jak tutaj widzicie. Wówczas robię sobie pyszną herbatkę z cytrynką i sokiem. Tutaj wciskam cytrynkę. I tak wygląda już gotowe śniadanie. Z kolei myję sobie zęby. Za chwilę włączam laptopa i Teamsy, bo tam mam lekcję. A wy gdzie macie lekcję? Napiszcie w komentarzu. Następnie znowu się przebieram, bo miałam WF, więc no, musiałam się przebrać. No i teraz właśnie miałam muzykę, więc musiałam otworzyć książkę od muzyki. I uczyliśmy się o Fryderyku Chopinie.
Hejka, teraz trochę z moim głosem tak na żywo. Więc teraz mam przerwę z muzyki, znaczy teraz miałam muzykę i będę mieć plastykę o 45, 10:45 i chciałam wam powiedzieć, że w takich przerwach często wybieram się na zewnątrz do Amstera, ale dzisiaj jest bardzo niefajna pogoda. Zaraz wam sobie pokażę za oknem, jak wygląda i w takim przypadku właśnie zostaję w domu, robię sobie jakieś przekąski, typu jakiś batonik, owoc sobie jem, <laughs> albo herbatę robię. To i tak takie różne rzeczy, przeglądam social media i w sumie nic nie robię ciekawego w przerwach. Taka jest sprawa za oknem, Amster tutaj idzie, śnieg się stopi, więc no niestety ja przerwę spędzam już w domu.
A właśnie w tej przerwie zrobiłam sobie herbatkę i mamy godzinę 10:37. A teraz dałam Belunci jedzonko.
To już by było na wszystko z mojej porannej rutyny. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Oraz wpadajcie na mojego Instagrama i TikToka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!